Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Stachu i zapraszam Was na trzydziesty odcinek z Deluxe Ski Jump dwa. To już ostatni odcinek z Pucharu Świata. Yy, jesteśmy po dwudziestu dziewięciu konkursach, no i sytuacja jest taka. Karl Geiger, no już może sobie chyba zapewnić kryształową kulę, tak mi się zdaje, yy, ponieważ powiększył swoją przewagę nad pozostałymi rywalami. Mm, Piotr Żyła, trzecie miejsce, Maciej Kot miejsce szóste, Olek Zniszczoł miejsce ósme, Kamil Stoch jedenaste i Dawid Kubacki miejsce dwunaste. A ten ostatni konkurs, y, odbędzie się w Szwajcarii, K sto siedemdziesiąt. Zaczyna Stefan Laje jako pierwszy. Patrzymy oczywiście na warunki. Nie ma aż tak silnego wiatru. I Stefan Laje otwiera kapitalnie ten konkurs. sto osiemdziesiąt dwa metry. Muszę wyłączyć. Mm. Dźwięk. No zobaczymy, jak sobie teraz poradzi Stefan Kraft.
Ja tylko informacyjnie. Daliśmy ogranicznik przepięć. Koniec niespodzianek. Znajdź fachowców, z którymi
Ekran teraz mam obrócenie telefonu z innej strony.
Wiosna.
I odległość Stefana Krafta sto siedemdziesiąt cztery metry.
Armia
Teraz Ryoyu Kobayashi.
owocami, świeżymi i pachnącymi, że chciałoby się je wszystkie spróbować. To właśnie w Lidlu znajdziesz ogromny wybór warzyw i owoców przywożonych każdego dnia.
No, bardzo ładnie. sto osiemdziesiąt i pół metra.
Ryneczek Lidla. Codziennie świeże dostawy.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nic nie stanie na twojej drodze.
Teraz Timi Zajc.
Bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze niespodzianek. Teraz do wygrania siedemdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Andrzej gotowy?
Chyba nie pojedzie. Znowu boli go bark.
I jest rekord skoczni, ależ daleko poszybował teraz Timi Zajc. sto osiemdziesiąt dziewięć i pół metra. No, a teraz Dawid Kubacki, pierwszy z naszych reprezentantów.
Zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ale niestety nie trafił na progu i skacze tylko siedemdziesiąt trzy i pół metra. No to może Kamil Stoch spróbuje.
Łódka jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie z aplikacją lub kartą seniora. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
No, dobry skok. sto siedemdziesiąt cztery metry, Kamil jest piąty.
Półtora procent to także najnowocześniejsze rozwiązania
Teraz Halvor Egner Granerud.
Płać nam swoje półtora procent. Siema, Jurek Owsiak.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Wszystkie chipsy i chrupki dwa plus jeden za grosz. Coca-Cola tylko sześć czterdzieści dziewięć za butelkę w czteropaku.
Odległość sto siedemdziesiąt osiem metrów i reprezentant Norwegii jest czwarty. A teraz Simon Ammann.
Jak coś się zaczyna, to Allegro. Jak wszystko ma pasować, to Allegro.
Dobrze wyszedł z progu. I to jest dobry skok Simona Ammanna. sto osiemdziesiąt pięć i pół metra. Będzie przegrywał z Timim Zajcem.
Gotowi na wszystko, co przynosi życie i mamy to.
A teraz Aleksander Zniszczoł.
Jak tak, to Allegro.
Odległość sto siedemdziesiąt jeden i pół metra. I jest ósme miejsce Olka Zniszczoła. A za chwilę Andreas Wellinger.
Banany niż małpki. Dosłownie jeszcze kilkanaście sekund i będzie można czynić dalsze powinności kuchenne.
Dobra odległość Andreasa Wellingera sto osiemdziesiąt dwa metry i zajmuje miejsce trzecie. Ex aequo ze Stefanem Leyhe. Maciej Kot teraz.
Rozrywka.
Dobry skok Maćka, dobry skok Maćka. sto osiemdziesiąt siedem i pół metra. Jest Maciek drugi, przegrywa o cztery i dziewięć z Timim Zajcem, prawie o pięć punktów, ale dobry skok Maćka. I prawdopodobnie Maciek będzie w ósemce. Teraz Artti Aigro. Artti Aigro, no odległość sto siedemdziesiąt siedem i pół metra i Artti jest na miejscu ósmym.
Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
No to teraz Jan Hörl.
Stanie na twojej drodze, a świat jest na wyciągnięcie ręki, bo nowe życie ma dla ciebie jeszcze wiele niespodzianek. Teraz do wygrania siedemdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Lidlowy przegląd cenowy.
No, odległość dobra, sto osiemdziesiąt trzy i pół metra i miejsce czwarte. Wciąż Maciej Kot na drugim miejscu. Pozostali Polacy Kamil Stoch, Aleksander Zniszczoł, Dawid Kubacki w dole. A teraz Piotr Żyła.
I dziesięciu Biedronkach. W każdej Biedronce zapłaciliśmy inną kwotę. Różnica
Wynosiły nawet ponad dziewiętnaście złotych, a w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
I brawo Piotr, brawo Piotr, sto dziewięćdziesiąt jeden i pół metra. Jest Piotrek pierwszy. O dziewięć dziesiątych punktu wyprzedza Timiego Zajca, brawo.
Aparat czterdzieści megapikselów uchwyć na
A teraz Daniel Huber.
Teraz w Media Expert opcję odkupu Twojego obecnego iPhone'a, a do wyceny dodamy dwieście sześćdziesiąt sześć złotych. Zyskaj nawet tysiąc dwieście trzydzieści.
Wysoko w powietrzu, to też jest daleki skok. sto dziewięćdziesiąt jeden i pół metra, ale jest Daniel trzeci. O punkt przegrywa z Piotrkiem Żyłą.
Czekolada z orzechami.
No a teraz Karl Geiger.
Orzechy z czekoladą. Mmm, chrupiące orzechy. Przełam ją po swojemu.
Trochę zbyt wcześnie wyszedł Niemiec z progu. No i właśnie, sto pięćdziesiąt sześć i pół metra i miejsce szesnaste, piętnaste, o proszę. A więc sytuacja jest taka, liderem Piotr Żyła, najlepszy z naszych reprezentantów, Maciej Kot na miejscu czwartym, pozostali Polacy Al-, Kamil Stoch trzynasty, Aleksander Zniszczoł czternasty i Dawid Kubacki szesnasty i to on rozpocznie drugą serię tego ostatniego konkursu Pucharu Świata.
Córka nadal mnie potrzebuje, ale nie mogłem jej pomagać z powodu drętwienia i mrowienia dłoni i stóp, co może być skutkiem uszkodzenia nerwów.
No zobaczmy, no te siedemdziesiąt trzy i pół metra to nie była zbyt dobra odległość, a teraz odpalił rakietę z progu. sto osiemdziesiąt osiem i pół metra Dawid prowadzi, ale chyba tylko na chwilę, bo Karl Geiger musi potrzebować stu siedmiu metrów, by objąć prowadzenie.
Neurobion Advance to jest lek. Dla bezpieczeństwa
A w pierwszej serii skoczył sto pięćdziesiąt sześć i pół metra.
wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A skacze sto sześćdziesiąt dziewięć.
Kupowej Lidl Plus. Karkówka wieprzowa w marynacie dziewięć
A teraz Aleksander Zniszczoł.
kiełbasa śląska siedem dziewięćdziesiąt za kilogram, a
sto siedemdziesiąt jeden i pół metra w pierwszej serii Olka.
Szanowanie. Nawet Robert Makłowicz nie wyskoczy z lodów.
Teraz dobra odległość, dobra odległość, sto osiemdziesiąt pięć i pół metra. Jest oczywiście Olek liderem, a teraz Kamil Stoch. W pierwszej serii sto siedemdziesiąt cztery metry.
Dodają im mięskości.
Nowe kabanosy Berlinki, suche, kruche, berliniste, wędzone dymem bukowo-olchowym z naszą sekretną mieszanką.
Dobry skok Dawid, Kamila, ale noty. I Kamil jest drugi. Ale odległość sto osiemdziesiąt trzy i pół metra.
Na program zaprasza marki Mody.
No teraz Stefan Kraft. W pierwszej serii Austriak skoczył sto siedemdziesiąt cztery metry.
Nienaruszony
Teraz sto osiemdziesiąt sześć metrów i jest pierwszy, o ponad pięć punktów wyprzedził Aleksandra Zniszczoła.
zamek egipskimi wynalazkami lat.
Teraz Artti Aigro.
Z pewnością twórcy piramid pozostawili nam o wiele więcej zagadek do rozwiązania. Dziś jednak łamiemy głowy i szyfry w finale mistrzów teleturnieju Gra Słów Krzyżówka.
sto siedemdziesiąt siedem i pół w pierwszej serii, teraz sto osiemdziesiąt siedem metrów i jest pierwszy. Artti Aigro o cztery i cztery wyprzedził Stefana Krafta.
Grają
Teraz Halvor Egner Granerud.
No a jedną z tych zawodniczek jest dziś Joanna. Witam cię bardzo serdecznie. Jedną, jedyną w tym towarzystwie. Nie czujesz się trochę nieswojo?
Nie, ja bardzo lubię męskie towarzystwo.
sto siedemdziesiąt osiem metrów w pierwszej serii, teraz sto osiemdziesiąt dziewięć i pół metra. No i jest prowadzenie reprezentanta Norwegii.
I masz konkretny cel, którym jest wygranie tego odcinka.
Teraz Ryoyu Kobayashi.
Wiele miesięcy temu, kiedy byłaś w finale mistrzów,
W finale mistrzów, w finale finału mistrzów przegrałam, bo zawodniczka, moja przeciwniczka Magda, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, po dwóch literkach odgadła hasło finałowe. Tak.
No i dobry skok teraz Kobayashiego. sto dziewięćdziesiąt jeden metrów i Ryoyu obejmuje prowadzenie. No to teraz ostatnia ósemka dzisiejszego ostatniego konkursu Pucharu Świata, którą otwiera Andreas Wellinger, ex aequo na miejscu siódmym.
lubisz też fotografię. Co fotografujesz?
Fotografia jest w moim życiu od czasów nastoletnich, a szczególnie
Ze Stefanem, uuu, ze Stefanem Leyhe. Odległość sto siedem i pół metra, miejsce ósme.
Liczyłeś, liczy kolekcja twoich zdjęć?
Ostatnie. A nawet przedostatnie.
pięćdziesiąt tysięcy.
A, e,
No tak, bo jeszcze Dawid Kubacki. No cóż. Teraz właśnie Stefan Leyhe.
także Mariuszu, trzymam kciuki.
Pierwsza serii, pierwszej serii sto osiemdziesiąt dwa metry. Bardzo dobrze rozpoczął ten konkurs. Ten ostatni, jak się okazuje.
Miałeś awans do rundy finałowej regularnego odcinka.
Zgadza się.
Ale awansu nie było, czyli już poprawiłeś swój wynik.
A jak go zakończy? Dobrze, aj, niedobrze z upadkiem. sto osiemdziesiąt osiem i pół metra. No i niestety Stefan Leyhe nie będzie w ósemce dzisiejszego konkursu.
Witam Cię, Maćku. Kiedy rozmawialiśmy w twoim regularnym odcinku, o tym, że
Teraz Jan Herr. Austriak w pierwszej serii skoczył sto osiemdziesiąt trzy i pół metra.
kilkusetkilometrowe, ale przy okazji lubisz też autostop.
Tak. Pierwszy raz miało to miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy wybrałem się
Odległość sto siedemdziesiąt cztery metry. Austriak zajmuje miejsce piąte.
do Częstochowy prosto z Warszawy do Turcji.
No a teraz Simon Ammann.
I tak udało mi się dotrzeć w trakcie pięciu dni właśnie z Częstochowy do Turcji.
Od granicy słowacko-węgierskiej do samej Turcji zadał mi kierowca tira właśnie.
sto osiemdziesiąt pięć i pół metra jest reprezentanta Szwajcarii w pierwszej serii, teraz blisko sto siedemdziesiąt dwa i pół
Także jak naprawdę
Ostatnio mówiliśmy o tym, że nauczyłeś się w ramach twojego zainteresowania
metra, piąte miejsce.
Tak.
No a teraz Maciej Kot.
sytuacją w Turcji języka.
Tak, tak. No jest to język aglutynacyjny, rodziny języków.
Zobaczmy na próbę Maćka.
Jaki, przepraszam?
Aglutynacyjny, czyli dodaje się końcówki do rdzenia i tworzy się wtedy, to słowotwórstwo jest.
Czyli takie gluty.
sto osiemdziesiąt siedem i pół metra, teraz sto osiemdziesiąt trzy i pół metra i miejsce trzecie Maćka.
Właśnie
Ale to nie zmieni mu sytuacji, ponieważ będzie w ósemce dzisiejszego konkursu.
tak właśnie skojarzyłem, bo często
Będzie w ósemce na pewno, ale pozostał jeszcze Piotrek Żyła, który będzie walczyć o
bardzo zdrowy.
Finał mistrzów Gry Słów Krzyżówka.
zwycięstwo. Jeszcze mamy Daniela Hubera, sto dziewięćdziesiąt jeden i pół metra, walczy jeszcze Huber, ale nie powalczy.
Składają się
sto siedemdziesiąt siedem i pół metra, miejsce czwarte.
Każdy z Was dostaje wyraz, czytam jego definicję, a waszym zadaniem jest udzielenie odpowiedzi.
A teraz Timi Zajc.
Na przykład końskie śniadanie. Jeżeli w ciągu pierwszych piętnastu
sto osiemdziesiąt dziewięć i pół metra w pierwszej serii Słoweńca.
odpowiedź ani dobra, ani zła, będziecie mogli wskazać trzy dowolnie wybrane litery, które kolejno odsłonimy. Miejcie się jak zwykle na baczności.
Dobrze, dobrze skacze Słoweniec, będzie na podium na pewno.
Litery pułapu.
Będzie na pewno na podium, tak samo Ryoyu Kobayashi, no a teraz Piotr Żyła.
Razy zarobienie pieniędzy. Wyraz, który jest przez Was rozszyfrowany, daje Wam sto złotych, a hasło główne dwieście. Tyle jeśli chodzi o zasady. Czy jesteście gotowi?
Walczy Piotrek o zwycięstwo i będzie, wygry-, będzie wygrana Piotrka Żyły w tym ostatnim konkursie.
Wasza krzyżówka osiem wyrazów i hasło główne.
sto osiemdziesiąt siedem i pół metra. Brawo dla Piotra Żyły.
Które
Oczywiście ustanowił rekord skoczni, ale to w pierwszej serii to już nie jest ważne. Mamy dwóch reprezentantów Polski w ósemce tego ostatniego konkursu Pucharu Świata. Piotrek Żyła wygrywa, Maciej Kot miejsce piąte, a pozostali Polacy Aleksander Zniszczoł jedenasty, Kamil Stoch dwunasty i Dawid Kubacki szesnasty.
U stoi misia pęka w
I mamy sytuację taką, a nie inną w końcowej klasyfikacji Pucharu Świata. Karl Geiger zapewnił sobie już kryształową kulę. Piotrek Żyła kończy Puchar Świata na drugim miejscu. Ym, Maciej Kot kończy Puchar Świata na miejscu szóstym. Kamil Aleksander Zniszczoł na jedenastym miejscu, Kamil Stoch na dwunastym i Dawid Kubacki na miejscu czternastym. Puchar Świata oficjalnie został zakończony. Zapraszam na Puchar Drużynowy, a na Puchar Drużynowy oczywiście już jutro. Za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam Was do oglądania pierwszego odcinka z Pucharu Drużynowego, a oczywiście trzydziestego pierwszego ogólnie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować mojego kanału i wcisnąć dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. Do zobaczenia!